Dzień dobry, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam trochę inaczej niż o numizmatykę, o numizmatyce profesjonalnej, opowiem Wam o monetach lokacyjnych ze świata. Wybrałem tutaj pakiet ponad trzydziestu monet najbardziej popularnych, najbardziej rozpoznawalnych monet na świecie, tych inwestycyjnych, więc trochę inaczej dzisiaj będzie. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o czterodukatówce, o tak zwanym placku. Co to jest placek, dlaczego tak się mówi na niego, co to jest cztery dukaty, ile waży, dlaczego warto kupować taką monetę lokacyjną i dlaczego tak chętnie jest wybierana przez inwestorów na całym świecie. Złote austriackie cztery dukaty, zwane również czworakiem, po prostu ze względu na nominał, oraz placek ze względu na swoją cienkość. Zobaczcie, jak moneta jest cienka. Tutaj wziąłem ich trochę więcej. Zobaczcie, jak monety są cienkie. To jest właśnie ten nasz słynny placek. Na awersie widzimy głowę Franciszka Józefa w wieńcu laurowym. Piękne przedstawienie. Moneta jest dość szeroka. Jak widzicie, na ręku wchodzi na ponad dwa palce, więc jest chyba naj, największą, najszerszą monetą inwestycyjną, ponieważ pięćdziesiąt pesos, która jest najcięższą monetą pojedynczą inwestycyjną, jest na pewno trochę mniejsza niż cztery dukatówka, ale oczywiście jest więcej warta, bo jest tam więcej złota. Ale skupmy się dzisiaj na tej czterodukatówce. Na rewersie herb Habsburgów, w otoku tutaj napisy i najważniejsze tysiąc dziewięćset piętnasty, nominał pod orłem, pod herbem cztery, czyli właśnie czworak. Bardzo podobny do jednodukatówki, natomiast większych formatów. Jeżeli damy cztery jednodukatówki, wyjdzie nam ta moneta. Te złote austriackie cztery dukaty, właśnie często nazywane czworakiem lub plackiem, są jedną z najpopularniejszych złotych monet inwestycyjnych i lokacyjnych na świecie. Cztery dukaty z tysiąc dziewięćset piętnastego roku nie mają podanego nominału na monecie. W ten sposób ustalono wartość monety bazującą wyłącznie na cenie jego wagi trzynaście dziewięćdziesiąt sześć, próby dziewięć osiem sześć. To dotyczy właśnie jednodukatówek. Natomiast tutaj, aby odróżnić jednodukatówki od czterodukatówek, jest napisane cztery, czyli te cztery dukatówki. Natomiast głównie posiłkujemy się tutaj wagą. Prosta matematyka, jeżeli położymy x tutaj tych monet, czyli dziesięć, wyjdzie nam wtedy dziesięć razy trzynaście dziewięćdziesiąt sześć. Próby, uwaga, to jest próba dukatowa, czyli wyższa niż dziewięćsetka, wyższa niż w innych przypadkach ta próba dziewięćset szesnaście e, popularna w Wielkiej Brytanii. Ta próba jest zachowana tylko, zablokowana tylko dla dukatów od zawsze i wynosi dziewięćset osiemdziesiąt sześć, czyli w tej samej próbie były bite i dukaty Zygmunta Starego polskie, i dukaty Poniatowskiego, i dukaty Zygmunta trzeciego Wazy. Czworak jest bardzo chętnie wybierany na prezenty ze względu na swój oryginalny wygląd oraz jako jedy-, jedna z pierwszych monet, e, trafia właśnie do portfela inwestycjon-, inwestycyjnego wybieranego przez początkujących i tych bardzo doświadczonych inwestorów. W przeciwieństwie do innych monet europejskich zawiera właśnie te wysokie złoto, dlatego może tak często jest wybierana przez tych, e, przez tych inwestorów. Natomiast jeżeli do nas przychodzi ktoś do sklepu, to ta moneta wygrywa dla, dlatego, że po prostu jest bardzo szeroka. Jest to po prostu typowy efekt wizualny. Jeżeli bierzemy taką monetę, dla porównania Wam pokażę, zobaczcie, ta moneta, o, może o samej cenie. Dzisiaj za taką monetę trzeba zapłacić około cztery tysiące sto złotych, ponieważ te monety dzisiaj akurat się zrobiły trochę rzadsze, ponieważ, y, mniej ich jest na rynku. Tam Mennica ma jakiś problem z wybijaniem ich i wstrzymała wybijanie, więc ich jest trochę mało teraz na rynku. E, I teraz wizualnie, uwaga, z lewej strony pokażę Wam Krugerranda, który kosztuje ponad dziewięć tysięcy złotych. Natomiast tutaj mamy monetę za cztery tysiące dwieście złotych, cztery tysiące sto, zależy tam od kursu, czyli powiedzmy zaokrąglenia dziewięć tysięcy i cztery tysiące dwieście. Jeżeli weźmiemy, jeżeli nie widzimy jej grubości tych monet, no to oczywiście wygrywa tutaj, e, nasze cztery dukaty, ponieważ wizerunkowo, wielkościowo wiadomo, że chcielibyśmy posiadać tą monetę, a nie Krugerranda, który oczywiście kosztuje więcej, bo jest po prostu grubszy. Warto dodać, że tutaj te cztery dukatówki są bite od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego roku do dzisiaj. Pierwsze roczniki są bardzo rzadkie i poszukiwane przez kolekcjonerów na całym świecie, ponieważ mają bardzo dużą wartość kolekcjonerską, tutaj numizmatyczną. Więc pamiętajcie, jeżeli macie takie cztery dukatówki i nie ma tutaj daty tysiąc dziewięćset piętnasty, to pamiętajcie, że macie stare bicie, ponieważ to jest nowe bicie. Ta moneta jest bita od tysiąc dziewięćset piętnastego roku aż do dzisiejszych czasów z tą samą datą, czyli de facto nie rozpoznamy monet bitych, e, od tysiąc dziewięćset piętnastego do dwa tysiące dwudziestego pierwszego chyba tak, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zmieniono trochę kolorystykę i te monety cho-, są trochę bardziej, e, rudawe, może jakiś stop wymienili. E, mi się o wiele bardziej podobają z tego starszego trochę bicia przed dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Wtedy te złoto wygląda właśnie tak jak tutaj na tym filmie. Piękne, złoty, ten żółty, e, kolor.
Ciekawostka, zdarzają się tutaj mały błąd menniczy. Zamiast tysiąc dziewięćset piętnaście jest wybita data jeden dziewięć pięć jeden. Wyszła taka seria czterodukatówek z mennicy, gdzie po prostu źle ustawiono stempel i wybito serię monet z błędną datą tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty pierwszy. Takie monety są dzisiaj bardzo poszukiwane i kosztują kilkukrotność tutaj właśnie zawartości złota, więc jeżeli macie taką, to serdecznie przyjmiemy ją na aukcję. I oczywiście starsze roczniki, nie tylko tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden, wszystkie poniżej tysiąc dziewięćset czternaście wraz z tysiąc dziewięćset czternastym roku, bo od tysiąc dziewięćset piętnastego roku jest to nowe bicie. Pamiętajcie, że jest to złoto lokacyjne, czyli złoto lokacyjne jest zwolnione z podatku V A T. Dodatkowo każda taka moneta sprzedana po upływie sześciu miesięcy, wtedy nie płaci się za nią w ogóle podatku. Czyli jeżeli kupiliście ją w styczniu, sprzedaliście już ją w lipcu, a bezpieczniej w sierpniu, to po prostu macie spokojnie, możecie sobie spać, dostajecie przelew bądź gotówkę do ręki i nic więcej Was nie interesuje, ponieważ jest to własny Wasz dochód, który już uzyskaliście powyżej pół roku. Jest to znakomity wybór na długofalową akurat inwestycję, ze względu na to, że moneta jest dużych rozmiarów, natomiast jest cienka. Natomiast ważne, ważne tutaj, że pamiętajcie jedną rzecz, że czym mniejszy, mniejszy rozmiar monety, tym droższa jest jej cena. Natomiast tutaj, przez to, że ona jest taka cienka, to jej cena nie jest wcale tak wysoka jak cztery dukaty, nie jest tak wysoka jak innych monet uncjowych i dzięki temu ma ogromne grono odbiorców na całym świecie i też tutaj jest wybierana najchętniej chyba z tych takich szerszych monet do portfeli inwestycyjnych. Dzięki za uwagę. Jeżeli podobały Wam się ten i inne filmy, to oczywiście zostawcie u nas komentarz i zapraszam do obejrzenia pozostałych filmów do naszego sklepu internetowego na niemczyk kropka p l i tam również znajdziecie do nas formy kontaktu. Jeżeli macie jakieś pytania, to śmiało skontaktujcie się z nami przez Facebook, przez telefon bądź maila. Do zobaczenia i dzięki za oglądanie.